Chwała niech będzie Wszechmogącemu Bogu, a wam pokój, bracia i siostry. Chcę się podzielić Bożym Słowem. Doszło mnie Słowo Pańskie i rozmyślałem, zaczęło mi się ono odkrywać, rozjaśniać. Jest to zapisane w przypowieści Salomona, dwudziesty piąty rozdział, czwarty werset. Gdy się oddzieli żużel od srebra, to złotnikowi uda się naczynie. A w języku rosyjskim tak bardziej jest, no, jakby tak wyraźniej, tak dla mnie zrozumiale, po prostu zrozumiale tak samo, tylko tak konkretniej jest powiedziane: Oddzieli примесь od srebra i wyjdzie u srebrnika sosud. Dziękuję. Że kiedy oddzieli się żużel od srebra, to dla złotnika wyjdzie naczynie. Uda się naczynie. I to słowo, ono doszło mnie i zacząłem je rozważać no, kilka dni. I Pan Bóg zaczynał no, przez swoje słowo pokazywać mi, jak zmieniać się, co On chce uczynić w twoim, moim życiu. W naszym, w nas jest jeszcze dużo i żużlu, jest też i złoto. I Bóg coś chce uczynić w twoim, moim życiu. Chce oddzielić żużel od złota. Chce, aby te przymieszka, te domieszka, nie, ona była jak najmniej jej. Kiedy jest czysta stal, gdy patrzymy na nią, ona jest mocna i silna, ale kiedy jest odlew żeliwny, on jest kruchy. Uderzysz młotkiem, on się potłucze, prawda? Stal nie zrobi tego, najwyżej się zegnie, prawda? Gdy jest. A tu jest mowa, jeżeli oddzieli, jeżeli złotnik oddzieli żużel od srebra, jemu się naczynie wyjdzie, uda, wykona to naczynie. W księdze właśnie już cytowanym proroka Zachariasza jest zapisane takie słowo, to jest trzynasty rozdział, może przeczytam dziewiąty werset, można by w całości, ale to, co chcę przekazać. Tę trzecią część wrzucę w ogień i będę ją wytapiał. Jak się wytapia srebro, będę ją próbował, jak się próbuje złoto. Będzie wzywać mojego imienia i wysłucham ją. Ja powiem, moim jesteś ludem, a on powie, Pan jest moim Bogiem.
W księdze proroka Zachariasza jest powiedziane, że Pan Bóg, chodzi o Izraela, tą trzecią część, będzie wytapiał, będzie ją oczyszczał. Wrzucę ją w ogień i będę ją wytapiał, jak się wytapia srebro. Będę ją próbował, jak się próbuje złoto. Będę usuwać, oczyszczać żużel, będę usuwać z tej, aby pozostało czyste złoto. Zacznę coś czynić z Izraelem. Mówi, zacznę go oczyszczać od wszelkiego brudu, od wszelkiej nieczystości. Będę tego usuwać z niego, aby zostało czyste złoto. I dopiero ta część, ta część oczyszczona, wypławiona, ona będzie służyć Bogu czystym sercem. Bóg zaczyna coś czynić w twoim i w moim życiu. Chce usuwać żużel, chce usuwać nieczystość. Jedną z rzeczy, która nie przeszkadza nam, nie pozwala nam całkowicie służyć Bogu, być tym czystym srebrem czy złotem, jest nasza cielesność. W liście do Rzymian, może przeczytam wersetów parę Bożego Słowa. W ósmym rozdziale, może przeczytam parę wersetów. Może od piątego wersetu. Bo ci, którzy żyją według ciała, myślą o tym, co cielesne. Ci zaś, którzy żyją według ducha, o tym, co duchowe. Albowiem zamysł ciała to śmierć, a zamysł ducha to życie i pokój. Dlatego zamysł ciała jest wrogi Bogu, nie poddaje się bowiem zakonowi Bożemu, bo też nie może. Ci zaś, którzy żyją w ciele, Bogu podobać się nie mogą. Ale wy nie jesteście w ciele, lecz w duchu, jeśli tylko Duch Boży mieszka w was. Jeśli ktoś nie ma Ducha Chrystusowego, ten nie jest Jego. W ciele Bogu nie można się podobać. Ciałem nie można przypodobać się Bogu. Tylko w duchu Jemu służąc. I Pan Bóg pragnie oddzielić tą cielesność od duchowości naszego życia. Chce złotnik coś chce uczynić w twoim i w moim życiu, usunąć cielesność, usunąć żużel, aby służyć Bogu w duchu. Pan Bóg uczy, używa w tego, do tego swojego słowa. Kiedy często jest czyto, czy, cytowane to słowo czwartego rozdziału, tu przez brata Stasia, dwunasty werset. Bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. Słowo Boże da, rozdziela to wszystko. Słowo Boże jak miecz obosieczny rozcina i daje pewien podział, daje rozdzielenie. W psalmie dwunastym, Psalm dwunasty, Siódmy werset jest zapisane. Słowa Pańskie są słowami czystymi, srebrnem przetopionym, odłączonym od ziemi, śmiech siedmiokroć oczyszczonym. Słowo Pańskie jest słowo czyste, jest napisane. Ale jeszcze srebro przetopione, odłączone od ziemi. Odłączone od tego, co ziemskie. Odłączone jest od ziemi. Ona nic wspólnego nie ma z tą ziemską, cielesną naturą. Ono z tym nic wspólnego nie ma, z, tą, z tym ziemskim myśleniem, patrzeniem naszym. Ono jest odłączone od ziemi. Ono jest czyste. Siedmiokroć oczyszczone. Takie jest słowo Pańskie. I przez to słowo Pańskie Pan Bóg chce oczyszczać twoje i moje życie. Pan Bóg przez swoje słowem chce oddzielić, usunąć żużel z mojego życia. Kiedy czytamy w liście do Koryntian, to Słowo Boże w pierwszym liście jest to, gdy, no może wiele wersetów, ale gdy zaczniemy rozmyślać, to tworzy pewną całość. O odpowiedzialności nauczycieli dobrze to słowo znamy. Jest zapowiedziane tak. A może od jedenastego wersetu. Albowiem fundamentu innego nikt nie może założyć, oprócz tego, który jest założony, a którym jest Jezus Chrystus. A czy ktoś na tym fundamencie wznosi budowę ze złota, to jest pierwszy Koryntian, trzeci rozdział od jedenastego wersetu. A czy ktoś na tym fundamencie wznosi budowlę, budowę ze złota, srebra, drogich kamieni, z drzewa, siana, słomy, to wyjdzie na jaw jego dziele. Dzień sądu bowiem to pokaże, gdyż ogniu się objawi, a jakieś dzieło każdego wypróbuje ogień. Jest, ono przychodzi przez próbę. To nasze dzieło, no to czynimy w swoim życiu tutaj na ziemi, ono przejdzie próbę. Jest napisano, to co przetrzyma ogień, ono się ostanie. Ale to, co spłonie, ono nie ma żadnego znaczenia. Ono po prostu już nie będzie. Jeszcze napisano i szkodę poniesie, ale jeżeli ktoś budowany na tym dobrze, on odniesie zapłatę. Złoto, te drogie, cenne kamienie, srebro jest napisane, ono, ogień tego nie trawi. Ono nie przetrawi tego. To oczyszczenie, które przychodzi, które Bóg daje, te złota, srebra, drogie kamienie, to co cenne, to co od Pana, tego nie strawi. Ale wszystko, co ludzkie, spłonie. I gdy czytamy Boże Słowo, zastanawiamy się nad tym, jak budujemy, jak Bóg oczyszcza nas. Jest napisano, wracając do listu do Rzymian, nie? Że tych, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi, w innym miejscu synami Bożymi. I można wykonywać dzieło, Boże dzieło, zdaje się, i wykonywać je w ciele jako żużel, a można czynić w Bogu.
Można czynić coś, co ja muszę to robić, muszę to czynić, muszę coś działać i coś robię, czynię i działam i robię to z ciała i nic nie przychodzi i jest tylko żużlem. I tak to wszystko spłonie. Ile by my się natrudzili, napracowali, nie naczynili. I to w Kościele. Ja mówię w dziełach Bożych robili, nie mówię o świecie. I robić to w ciele, to wszystko spłonie. Trud wielki. Ale cóż tego, wszystko ogień strawi i spłonie. Ale gdy Duch Boży zaczyna ciebie prowadzić, kiedy zaczynasz rozróżniać głos Ducha Bożego, wiesz, że to jest Jego ręka, że On ciebie w tym prowadzi i wiesz, że to jest Boże dzieło, ono nie spłonie. Ono trzyma zapłatę, bo ono wypływa z Boga. W ciele Bogu nie można się podobać. Nie można w ciele Bogu dogodzić i Jemu służyć, bo to spłonie. To wszystko jest żużel. To, co jest od Pana, to, co jest cenne, ono wnosi błogosławieństwo. Zaczynać rozumieć, rozważać. Ile razy człowiek mówi, myśl, nawet rozpocznę troszeczkę od początku, parę myśli przekażę. Wiadomo, napominajcie się, póki ten czas trwa, prawda? To jest dzieło naszego życia chrześcijańskiego, abyśmy się nawzajem napominali, póki jesteśmy na tej ziemi, abyśmy prostowali swoje ścieżki, zdążali do, do tam być razem z Panem. I gdy jest oczyszczone, naczynie jest oczyszczone, idzie napominać, ono jest przepełnione Duchem Bożym, a jest Duchem Bożym, Bożą miłością, Bożą łaską, Bożym błogosławieństwem. I to napomnienie, ono wnosi błogosławieństwo. To napomnienie, ono no, naprawia, naprawia to, gdzie człowiek, brat, siostra nie tak poszli, czy nie tak uczynili. Ale jeżeli jest tam jeszcze w żużlu to jest zrobione, w ciele, tam brakuje tego, co Boże. Brakuje Ducha Bożego, aby wypełniał. I człowiek to robi często, może napomnieć, ale jest to napomnienie, które no, zmysł może jakiegoś wyśmiania, a może docięcia drugiej osobie, a może wyolbrzymienia jego błędu, żeby w jakiś sposób pokazać, ty jesteś gorszy, ty jesteś nie taki. To jest w ciele. I to wszystko nie przynosi błogosławieństwa. To wszystko nie buduje, co jest w ciele. Ono raczej więcej wnosi rozgoryczenia niż błogosławieństwa. Jeżeli jest w Duchu Bożym, wiesz, że trzeba nieść Ewangelię, zwiastować innym o Jezusie. I kiedy rozumiesz, że kiedy Duch Boży cię prowadzi, jesteś dzieckiem Bożym, synem Bożym, czyli ktoś ciebie prowadzi. I w jaki sposób Bóg do ciebie przemówił. Ty wiesz, że Pan Bóg odkrywa tobie drzwi. To nie jest to, że sam sobie odkryłeś, sam sobie coś tam z- uczyniłeś w swoim umyśle, zrobiłeś i co, powiesz, że to Bóg uczynił?
No napisał, brat powiedział, to jest tragedią, jak człowiek sam siebie oszukuje. To jest największą tragedią, gdy człowiek sam siebie oszukuje. I możesz, a z drugiej strony, kiedy oczekujesz, kiedy szukasz, modlisz się do Pana, oczekujesz Jego prowadzenia i wtedy tą osobie, której chcesz powiedzieć o Chrystusie, zrobi taki moment, czas, kiedy jest właściwy, kiedy on jest odpowiedni czas, aby zanieść Jemu tą... A można zrobić z ciała i zrobić tyle, takie mury sobie powto-, po, potworzyć, tyle niepotrzebnych rzeczy narobić, że potem trudno cokolwiek zmienić. W swojej pracy, pamiętam, nieraz bywało tak, że zanieść Ewangelię, powiedzieć o Jezusie. W sercu jest, ale wiem, że w nieodpowiednim czasie, nie tak jak trzeba, to wiele razy to na tym doświadczyłem, to przyniosło więcej szkody jak pożytku. Ale kiedy był odpowiedni czas, że Bóg, widzę, zaczynam patrzeć, że Duch Boży zaczyna prowadzić i zaczynam mówić innemu, może to być tylko na świadectwo, ale moje serce przepełnia błogosławieństwo Boże. Jest to, nie jest to takie, jakby to człowiek, jak Filip wyrwał się z konopi, prawda? Wyskoczy, wiadomo, w którym momencie, w którym czasie. Ale to wszystko jakby przez Boga u, uczynione, uporządkowane, jakby widząc tę rękę Bożą, że Duch Boży zaczyna prowadzić. Pan Bóg chce usunąć ten cały żużel. Chce usunąć tą całą naszą cielesność, aby Jemu w duchu służyć, aby było to, co złote, srebro, to, co nie spłonie. On oczyszcza. On usuwa. Jeżeli złotnikowi uda się, jeżeli złotnikowi od, oddzieli żużel od srebra, naczynie się uda. Ono będzie. To naczynie będzie użyteczne. Ono będzie użyteczne dla Boga. I o to Panu Bogu chodzi, aby usuwać żużel. Może na swoje życie, tak rozmyślając o tym, patrząc, jak tu wspominał brat Piotr, można pięknie mówić. Można dobre kazanie przygotować. No, można samemu, kiedy ma się bystry umysł. No, można gdzieś tam przeczytać i zainspirować się do czegoś, można czymś poprzeć. Ale potem on tak ładnie ten brat powiedział o Bożej miłości, przykładowo. Czy o czymś, czy o inne kazanie, jakieś o przebaczeniu. Czy inne słowo. Pięknie powiedział. I naprawdę wspaniałego się słuchało. Ale potem za chwilę patrzysz, może po nabożeństwie już, albo na drugi dzień, a w niego życiu ani przebaczenia, ani miłości nie ma. Żużel. Żużel. Jego trzeba usuwać.
Pan Bóg chce go usunąć. Żeby to naczynie było użyteczne, musi być usunięty żużel. Aby ono mogło być użyteczne dla chwały Bożej użyte. Bo póki to jest wszystko zmieszane, wiecie, kiedy jest <clears throat> w Księdze Boże, bodajże Daniela, kiedy jest mowa o posągu i tym ostatnim, prawda, który był trochę z żelaza i trochę z gliny. Oczywiście tam o Cesarstwie Rzymskim i tak dalej, całkiem inny obraz, ale coś pokazuje, to razem się nie trzymało. Ono było niestałe, było kruche. Jeżeli jest żużel, to nie jest kruche. Jeżeli dużo jest cielesności, nie jest to stałe. Ono jest kruche, ono szybko pęknie i się rozwali i rozsypie. Żużel musi być usuwany. Musi, musi to, co cielesne, musi odchodzić, bo w ciele nie można Bogu się podobać. W ciele nie można się podobać Bogu. Bóg nie przyjmuje naszej służby w ciele. On przyjmuje w duchu, a żeby służba szła w duchu, musi, musi być prowadzona Duchem Bożym. Duch Święty musi pełniać serce, musi Słowo Boże ożywia Duch Święty w twoim i w moim życiu i zaczynasz On wyko- wykonywać swoją pracę. Zaczynasz posłusznym być Słowu Bożemu przez Ducha Bożego, który odkrywa, rozjaśnia i cię prowadzi. Naczynie, aby był użyteczny dla Boga, żużel musi zostać usunięty. Wtedy takim naczynie ono uda się. Ono będzie użyteczne. Takie naczynie, takiego naczynia Bóg oczekuje od ciebie i ode mnie. Kiedyś jeden z braci powiedział, że Pan Bóg pragnie znaleźć takiego człowieka, takie naczynie, żeby mógł wylać samego siebie przez nie, ale że nie znajduje, tego nie czyni. Pan Bóg pragnie wylewać samego siebie przez swoje naczynie, przez swoje dzieci. Przecież ten tytuł, który mamy chrześcijanin, to nie jest dlatego, o czym dobrze wiecie, że ochrzciłeś się, że chrzest, ale że jesteś podobna, podobny do Chrystusa w takim, w Jego życiu. Przypodabnia się do Chrystusa. Jesteś Jego naśladowcą. Patrząc na ciebie, inni zaczynają rozumieć i widzieć, że tak postępował, tak żył Chrystus, gdy był na ziemi. Do czegoś musisz, do kogoś musisz być podobny. Do Chrystusa. Do Niego. To Bóg pragnie uczynić w twoim życiu. Tak, chciałem się podzielić tym Bożym Słowem, które mnie doszło i aby pragnę, aby Duch Boży pracował w moim przede wszystkim i w waszych sercach, aby został usuwany żużel, a pozostawało srebro. Wtedy naczynie się uda. Amen.